Witam serdecznie, drodzy widzowie. Zapraszam na prognozę miesięczną dla miesiąca listopada. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i wspierania naszego kanału. Miesiąc listopad, dziś rozpoczynający się miesiąc pod patronatem świni, która to świnia jest nosicielką żywiołu wody w polaryzacji yin. Jeszcze wzmocniona w tym roku aktualnie wodą yang i metalem yin w swoich wartościach, w swoich wartościach kalendarzowych, w swoich wartościach miesięcznych. Ma ta świnia to do siebie, że jest naturalnym sprzymierzeńcem, ukrytym przyjacielem tygrysa. Czyli powinniśmy spodziewać się czasu, który jest bardziej sprzyjający, służy lepiej interesom, kontaktom, relacjom i ogólnie mirowi, pokojowi i dobrostanowi na świecie. I taki ten miesiąc tutaj z perspektywy tego, że patronuje mu zwierzątko archetypiczna świnia zodiaku chińskiego. Taki ten miesiąc powinien być. Natomiast no, trzeba powiedzieć sobie, że ten żywioł wody wkracza do nas teraz z pełną siłą, bo i sama w sobie natura tego zwierzęcia jest tą wodą yin, czyli tą wodą taką mgłą, parą, deszczem, rosą, wodą małą, wodą spokojną, wodą cichą, lecz dodatkowo woda yang jak najbardziej wzmaga te wszystkie odruchy, uczucia też, jakby odczuwanie przede wszystkim lęku, niepokoju, obawy i tak też może się tutaj ta woda yang nam charakteryzować. Na pewno czeka nas tutaj bardzo mocno w infosferze, w internecie i w mediach zalew informacji, bo ta woda to przyniesie. I <laughs> większość tych informacji niestety będzie powodować uczucie niepokoju i obawy. I tutaj głównym jakby celem naszym, jakby naszym zadaniem jest tym odciąć się od tego i poszukać sobie alternatywy, zbalansować tą wodę, prawda? Bo gdy jest jej w nadmiarze, no to właśnie takie emocje niekoniecznie pożądane jak lęk, obawa, strach może ona wywoływać. Dlatego powinniśmy sobie poszukać alternatywy dla sytuacji naszej energetycznej wynikającej z żywiołów roku, a przede wszystkim tej sytuacji jesieni, miesiąca świni, czyli po prostu z żywiołów miesięcznych i poszukać jak najwięcej ognia. Ten ogień dobrze też jest, żeby miał z czego płonąć, czyli to będą dwa kluczowe dla nas żywioły, które troszeczkę osłabią wodę i metal w tym miesiącu, czyli to będzie żywioł drzewa, drewno, tak, i ogień. Ogień, którego bardzo brakuje, który jest nieobecny w tej chwili, czyli optymizm, radość, miłość, i ogólnie entuzjazm, taki wigor, który no najczęściej na naszych szerokościach geograficznych daje nam światło słoneczne. Tu w tym miesiącu z dużą ilością wody może być go dużo mniej. Spodziewajmy się mgieł, spodziewajmy się szadzi, gołoledzi, spodziewajmy się śniegu z deszczem, spodziewajmy się po prostu opadów deszczu, tak? W dużych nawet ilościach. Także, żeby sobie to skompensować, starajmy się korzystać z żywiołu drzewa świadomie i z żywiołu ognia świadomie. Czyli spędzać dużo czasu w otoczeniu ognia, jak najwięcej na zewnątrz, na świetle słonecznym, tudzież sztucznym, intensywnym świetle, sztucznym w sensie świe- światła świec, ognia, kominka. Yy, wszystko to, co daje ciepło, co daje promieniowanie podczerwone, czerwień, tak? Bardzo nam potrzebna tego ognia, ta podczerwień, żebyśmy się czuli jak najlepiej, żebyśmy sobie kompensowali te niedobory ognia, który jest w przyrodzie. Słuchajcie, świnia jest ukrytym przyjacielem, jest takim naturalnym sojusznikiem, opiekunem też dla tygrysa, także ten miesiąc powinien służyć tutaj, jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o budowanie więzi, jeśli chodzi o sytuację społeczną, geopolityczną. Jest to dobry moment też, żeby się dogadywać, bo ludzie będą łatwo tutaj w, w tej sytuacji jakby zmieniać zdanie, zmieniać pogląd, zmieniać stanowisko, będzie łatwiej też ich przekonać do tego, żeby to robili. Natomiast no, może to być działanie wynikające tylko i wyłącznie z egoizmu i z własnych takich jakby spełniania swoich zachcianek i może to być troszeczkę podszute, podszyte obłudą, fałszem i po prostu egoizmem i chciwością, działaniem na własną korzyść. Niemniej jednak jest to ten dobry moment, żeby trudne sprawy załatwić, żeby negocjować, bo to powinno pójść łatwo i żeby też przekonywać do swoich, do swoich argumentów, do, do swojego stanowiska, bo ludzie będą jakby bardziej elastyczni, skłonni do współpracy i do zmiany swoich nawyków, też przekonań. Więc możemy się spodziewać takich zwrotów dużych, jeśli chodzi o politykę, jeśli chodzi o koncepcję, jeśli chodzi o, o po prostu pewnego rodzaju zachowania i behavior do tej pory występujący. On ma szansę się diametralnie zmienić w tym miesiącu. Mało tego, to ta świnia po prostu tego tygrysa tutaj nam łagodzi, ona go zmiękcza i ta jego e, Pozorna, pozorny spokój, wyciszenie, ta jego pozorna cierpliwość, ten pozór ma szansę w tym miesiącu się zmienić w realną, spo-, spokojną taką naturę, wyciszoną i mniej agresji na pewno, a jeśli to on, będzie to działanie z ukrycia i podstępu, bo to z kolei ten metal polaryzacji yin w tym miesiącu spowoduje, że to bardziej będą ukucia sztyletu, ukucia takie podstępne, niż jawna, wybuchowa agresja taka, z którą mieliśmy do czynienia choćby w poprzednim miesiącu, czy w miesiącu sierpniu, gdzie te emocje wręcz kipiały i eksplodowały od czasu do czasu. Także możemy powiedzieć, że wchodzimy w ten miesiąc, przynajmniej z mojej perspektywy, z optymizmem i trzeba pamiętać, że jednak ten natłok informacji, zalew w infosferze, w mediach może powodować uczucie takiego przygniecenia, stłamszenia i wywoływać lęk. Jest to jakby naturalne w tym momencie, o tej porze roku i w tej konfiguracji żywiołów. I to jest główne wyzwanie, z którym trzeba się zmierzyć, czyli poszukać tego, co jest spokojem, radością, wyciszeniem, optymizmem, wziąć dłuższą perspektywę i pomyśleć o tym, że ten ogień do nas wiosną wróci już niedługo. Ile jeszcze możemy sobie go dołożyć, to sobie go dokładamy i staramy się po prostu skupiać na tym, co pozytywne, konstruktywne, to co ciepłe, co jasne, co optymistyczne. I to jest recepta na ten czas. Trzeba pamiętać o dłuższej perspektywie. Trzeba pamiętać o tym, że w grudniu będzie szczur i znowu tam będzie mnóstwo wody. Trzeba po prostu mierzyć siły na zamiary, przygotować się na to, że, że przed nami zima, to jest nasza szerokość geograficzna tutaj i ona pewnego rodzaju konsekwencje wywołuje i trzeba się z tym liczyć, po prostu rozkładać te siły równo. W tym momencie natura miesięczna, natura miesiąca pod patronatem świni jest taka, żeby sobie też sprzyjać w sensie materialnym obfitości, no można powiedzieć też pewnego rodzaju nieumiarkowania, pewnego rodzaju też rozwiązłości, ale takiej spod kontrolą. Także dbamy o swoje przyjemności, o swoje zmysły, o to, żeby być dogrzanym, wygrzanym, żeby się cieszyć po prostu radością, miłością, żywiołem ognia. To, to będą wszystkie miejsca, które są bardzo yang, bardzo świetliste, to będą też imprezy andrzejkowe choćby nawet. Najprostsza rzecz, no, miejsca, gdzie jest dużo ludzi, jest duża energia yang, wszelkiego rodzaju ciepłe, rozświetlone galerie handlowe, wszelkiego rodzaju targi już zaczynające się niebawem bożonarodzeniowe. To są wszystkie te miejsca, które przełamują ciemność i wilgoć i wodę tego czasu, w którym jesteśmy. I spokojnie tutaj oddajemy się temu, co niesie światło ze sobą i temu, żeby sobie, po prostu sobie, a przy, przy okazji swojemu otoczeniu, też w grupie zrobić dobrze i żeby korzystać z życia w sposób jak najbardziej taki zwykły, lecz świadomy. Miesiąc ten to na pewno nie jest czas na oszczędzanie, bo tutaj jakby natura świni nie jest aż taka zapobiegliwa. Świnia jest zawsze żyje obficie i raczej jest rozrzutna, tak, niż zapobiegliwa. Natomiast jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym gdzieś jakąś taką świnkę widział, która jest wychudzona, czy ma jakieś problemy materialne i kłopoty tego typu, że jej brakuje. Raczej nie, raczej to jest zawsze obfitość i tego też się tutaj możemy spodziewać, nie ma sobie co żałować. To nie jest moment, tak jak mówię, absolutnie na oszczędzanie. Trzeba wziąć szerszy kontekst także. To jest kontekst inflacji, jakby tego, że te pieniądze dziś są warte tyle, a za, za miesiąc, za dwa będą warte o dwadzieścia procent mniej. Trzeba wziąć też poprawkę to, że w przyszły rok to będzie duża zmiana, jeśli chodzi o finanse. Prawdopodobnie właśnie za rok o tej porze w listopadzie już będziemy mieć walutę cyfrową banku centralnego w większości tych gospodarek północnej półkuli, bo to już jest przygotowywane, już jakby czeka nas, jest perspektywą. Także te pieniążki, które mamy, trzeba używać mądrze i po to, żeby sobie zrobić dobrze. To nie muszą być jakieś inwestycje, bo świnia tutaj raczej nie jest dobrym inwestorem, to, to jest raczej tu i teraz i trzeba po prostu sobie karmić zmysły, bo taka jest też natura świnki, która jest właśnie taka zmysłowa, lubieżna i lubi obfitość i tego się nie boimy. Także jeśli macie jakieś możliwości w tym kierunku pójść, żeby jeszcze gdzieś się wybrać do jakiegoś spa, żeby się dobrze najeść w restauracji, potańczyć, pochulać na Andrzejkach, być w miejscach, które są bardzo yang i świetliste, no to do tego zachęcam. Oczywiście to wszystko zawsze lepiej smakuje w grupie i świnka, chociaż jest egoistką, no to jednak jest zwierzęciem stadnym i radosnym, także tutaj grupa będzie sprzyjać i o tym trzeba pamiętać. Myślę, że z perspektywy miesięcy, lat ten miesiąc będziemy postrzegać jako bardzo korzystny z perspektywy politycznej, społecznej, że wydarzą się rzeczy i dojdzie do rozmów takich, które zmienią na lepsze, poprawią sytuację naszą, i w ogóle świata. Wydaje mi się, że tutaj Chińczycy aktywnie działają w tym kierunku i te rozmowy, które są prowadzone tam na zaproszenie chińskich przywódców w Pekinie, też jakby w tej energetyce się odbędą i mają szansę przełamać pewnego rodzaju impas i zaślepienie, które do tej pory towarzy-, towarzyszyły agresji, no, tej tygrysiej uporowi, tak? Także to jest duża szansa dla każdego indywidualnie, ale też dla całych społeczeństw i globu, żeby zaszły zmiany na lepsze. Także pamiętajmy o tym. Słuchajcie, następny taki czas takiego luzu to dopiero będzie wiosną. Także trzeba pamiętać o tym, żeby, żeby nażyć, użyć się, korzystać do lutego, nim zacznie się zima, nim przyjdzie szczur i po nim bawół, bo one mają zupełnie inną energetykę. Trzeba pamiętać o tym. I to jest ten moment jeszcze na radość i zabawę. Także słuchajcie, do tego zachęcam. Żywioł metalu yin i żywioł wody same w sobie, one tego tygrysa z jednej strony temperują, przystrzygają go, trymują go, tak, że on jest taki bardziej okiełznany, wyciszony i ukształtowany, a z drugiej strony go karmią, także on teraz zbiera siły. To, co jeszcze nam zaprezentuje przez, no przecież jeszcze cały grudzień do dwudziestego pierwszego stycznia, to też jeszcze mogą być tygrysie niespodzianki i wybuchowość, także o tym trzeba pamiętać. Ja postaram się w okolicach właśnie Andrzejek, czyli na koniec miesiąca, jak już, jak już będzie tak odpowiednio, postaram się tam jakiś mały pościg i zrobić i przy pomocy żywiołu ognia jakąś, jakąś wróżbę noworoczną już spróbować stworzyć. Dobrze by było, żeby się to udało z Waszą pomocą, dlatego teraz słuchajcie, wspieracie taki jasny guziczek, lajkujecie i subskrybujecie kanał. Jeśli możecie, to też udostępniajcie, no i piszcie w komentarzach, co tam jeszcze Was interesuje, bo mnie po głowie jakieś tematy chodzą, natomiast wolałbym, żeby to były tematy, które chodzą po głowie Wam, bo tak jest po prostu lepiej, bo to do Was mówię. To nie jest tak, że ja to tak bardzo lubię robić i tak chętnie to robię, no ale czuję taki obowiązek jak, jakby i taką potrzebę też wynikającą z tego, że jednak jesteście naszą widownią już, już piąty rok i no, z szacunku do Was. Także dziękuję Wam serdecznie za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie wsparcia, za wszystkie komentarze. Będziemy na pewno kontynuować tą współpracę, ale tutaj też bardzo dużo od Was zależy.
Zanurzcie się w obfitości teraz, radości w tym miesiącu, korzystajcie, bo taka jest natura świni, która przełamuje bardzo pozytywnie ten, ten rok. Jest to jeden z lepszych miesięcy i tak go pewnie ocenimy z perspektywy. No i do zobaczenia w grudniu, tak myślę, w grudniu może jakieś tam już prognozy noworoczne albo inne tematy wskazane przez Was albo z tych, które chodzą mi po głowie, się naszym, na naszym kanale ukażą. Także wszystkiego dobrego, dzięki raz jeszcze za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie zdrowi i korzystajcie z obfitości, którą daje nam nasz świat i miesiąc pod patronatem świni w roku wodnego tygrysa. Pozdrawiam wszystkich, hej!